Cześć. Dzisiaj już po śniadanku zaczynamy zaraz zwiedzanie. Bardzo fajny, urokliwy hotel. Za chwilę jedziemy do fabryki Veenhuis i Schuitemaker. Ciekawe miejsce. No i jesteśmy, jedna fabryka, dwie marki. No i tu nasz wesoły autobus.
I thought you had a good trip.
Yes.
You will translate?
Okay. I try to. <laughs> I try to, yes. Rainer wita, pyta się, jak nasza wycieczka się tutaj odbywała. Jakby pod końcem podbieracza, a początkiem rotora, czyli początkiem kanału.
Maszyna z lat 90. Walcarka do blachy. Tu produkują burty. A tutaj jest przygotowane elementy do malowania. A tu jest forma do spawania ram przyczepy Rapide. Jak widać, różne modele. Tu są piece do malowania i do nanoszenia proszku. A tu zaczyna się produkcja aplikatorów. Akurat talerzówkę skręcają. To jest pan z Polski. Serdecznie nas pozdrawiał przed chwilą. A tu już dział Veenhuisa. Produkcja aplikatorów. Tu będzie ich tegoroczna nowość. Aplikator o szerokości 10,5 metra. No troszkę tego tu napchali.
W Wienhausie jest to takie normalne, że, bo inaczej, wszystkie beczki, jeżeli się kupuje coś z Wienhausa.
Tu Veenhuis zaczyna produkować już na zawieszeniu hydropneumatycznym i beczki z przepływomierzami, czyli bardzo precyzyjne beczki. Ramienia 200 mm do szybkiego załadunku. A tu już beczka na końcu montażu. Też hydropneumatyka, też przepływomierz i na pewno będzie tutaj duży aplikator. Tu beczka z rozsuwaną osią i przygotowana pod Vogelsanga. A tutaj beczka z ręcznie sterowanym zaworem. Przepływomierze, znaczy końcówki do zamykania przepływu. A tu już montaż przyczepy Raquidy. Fajnie widać rotor. Niby on jest taki mały, ale tak dosyć porządnie zbudowany. No już bardziej przypominają przyczepy samozbierające.
Dużej pojemności na małych kółkach i tak dalej, to na rynek francuski sobie idzie. Oni mają takie specyficzne swoje.
A tu coś dla fanów AG Open.
To jest miejsce, gdzie już jest jakby koniec, tu się testuje maszyny.
Patrzcie, jak wygląda czujnik skrętu w przyczepie samozbierającej.
To jest urządzenie, które elektrykę maszyny.
To naprawdę wielkie. 30,5 cala koła. Tandem na podbieraczu. Tu odbywa się test przyczepy hydrauliki.
Pracy.
Od razu jak
Jesteśmy już na magazynie zewnętrznym. Ogólnie tego placu mają tu 5 hektarów, 2 hektary pod dachem. Spoko.
This also nice when you
A tutaj takie
What's new is the LED lights. And that's what the main thing that we try to have most of the machines with this, also for the Rapid and Shiba and all the other machines.
Tu jest właśnie ten kluczek, czyli nowy ten aplikator, o którym tam żeśmy mówili. No i tutaj to malowanie jest moim zdaniem bardzo fajne, przyjemne, bo tam jest ciemne, tam gdzie będzie najwięcej kontaktu z błotem, z a to elementy żółte.
beczka w nowym malowaniu, znaczy aplikator.
I to jest fajne rozwiązanie, bo to jest element ukryty, bo zawsze on się łapie, bo jeśli ten aplikator zachodzi bardzo mocno za beczką.
Veenhuis produkuje też aplikatory do użytków ornych, czy tam no, do pól. I to jest jako ciekawostka, większość producentów leje gnojowicę przed talerz, a oni aplikują za talerzem.
Nie, no to jest ale też może być przeznaczone do from grain also.
No, for grain is not so good. Because the point is just you need this
Tu znowu kultywator
So this is more for when you have very dry ground, it goes a bit easier into the ground.
jakimiś wałeczkami takimi wyrównywującymi.
Yeah, but that's only in some parts of Holland they want to have it. Yeah, in other parts they stay with the main disc. I also think for Poland we should stay with the main disc.
Jesteśmy w miejscu, gdzie odbywa się cięcie stali i obróbka jakaś mechaniczna. A tutaj taka ciekawostka. Schuitemaker Wagon 1930.